Tam są drzwi. Nie, żartuję.
Dzień dobry, witaj się.
W Krakowie jest dzisiaj tak pięknie. I piesek. Dzień dobry w pierwszym odcinku na tym kanale. Crazy, szalone, szalone to jest, szalone to jest, ale dobra, zaczynamy. Spędźcie ze mną cały weekend majowy, w którym będę tak w sumie pracować, więc pokażę Wam taki backstage twórcy U G C, jak to wszystko wygląda, jak ta praca trochę nawet nie wygląda jak praca, bo będę pracować u mojej przyjaciółki w domu. Jak widzicie, ja już się tutaj spakowałam w te torby i jeszcze zostało nam spakowanie lampy, bo oczywiście musimy przenieść ze sobą cały sprzęt, jak chcę nagrywać u przyjaciółki, więc pakujemy. Lampę muszę zabezpieczyć, bo będę trochę jechać i nic nie może się nam z nią stać po drodze. I tak to wygląda, to są wszystkie rzeczy, które muszę ze sobą zabrać dosłownie na jedną noc i żeby nagrać trzy filmy. Powiem Wam, że w Krakowie jest dzisiaj tak pięknie, jest takie słoneczko, jest tak cieplutko. Ja już po piercerze jestem cała spocona, jest tak gorąco, naprawdę. Ale zobaczcie, na jakie kolczyki wymieniłam, bo są śliczne. Jezus, mam nadzieję, że widzicie. Tu jest taki, a w pępku jest taki. I teraz jedziemy dalej, czyli na zakupy. Cześć, piesku, nie stresuj się, ja ci nic nie zrobię na siłę. Ja już jestem u Marysi, nawet tego nie mówiłam, ale już jestem z Marysią.
Ona.
Z jej pieskiem.
Nie bądź nieśmiała, pokaż się.
Tak wygląda moja praca. Mój mały pracownik pracuje. <laughs> Nie wiadomo czemu, ale chce. Zobacz siebie.
Pomocy, pomocy, nie chcę mnie stąd wypuścić, dopóki nie umyję całego prysznica.
To nieprawda. A zaraz będziemy nagrywać impregnację prysznica. I to jest właśnie, to jest właśnie praca na dzisiaj. Nagrać impregnację prysznica.
Aha. Wszystko profesjonalnie. Fajnie, ej, mega, mega fajną ma jakość. O, hello!
Jesteśmy na spacerku z pieskiem. Pokaż się, piesku. Nie bój się.
No pokaż, nie bój się. O Jezu.
Ojej. No pokaż, jak skaczesz. No patrz. Nikt cię nie obserwuje, tylko kamera. No skacz. Robota.
Tak.
Ojejku, skaczę. Ojejku. Taka dumna z siebie.
Tak. Teraz y, jest.
Czy wy rozumiecie, że to jest dom? A to jest Maryś i piesek. I ładnie. Też ładnie.
Ja po prostu nie, no Martin to ma.
To było tak, jakbyśmy się widzieli tylko na wakacjach.
No tak, <laughs> dokładnie.
Mamy herbatkę. Boże, w takim dużym kubku?
No.
Marysia mi proponuje herbatkę w takim kubku. W takim kubku. No nie, może jakiś mniejszy?
Taki.
Tak, będzie perfekt.
Albo taki.
Ja bym chciała ten.
No dobrze. Z Wiednia.
Fajny.
No.
Podoba mi się.
One były zwrotne, ale je ukradliśmy. Znaczy nie, no zapłaciliśmy za nie. Tam była taka opcja, że jakby możesz zapłacić tam chyba cztery euro czy coś takiego.
Tak. No.
Płacisz jakby za kubek, o tyle więcej płacisz za tam picie, o cztery euro jakby w cenie kubka.
Aha.
Jak zwracasz kubek, to oni ci te cztery euro oddają.
Ostatnio było takie coś w Starbucksie, że możesz kupić kawę i dostajesz taki kubeczek Snoopy'ego.
Patrz. No. Snoopy'ego. Tak, widziałam to.
No.
Tak, no to, to idę tam, będę się mogła cię szukać. O, no to to jest ta dobra.
O, thank you.
Ona jest, one są fajne.
Dobrze. Wybrałyśmy film Towarzysz. Podobno fajny.
No, tak mi się wydaje.
Dzień dobry z soboty, ja właśnie wstałam, jest dziewiąta rano. Idziemy budzić Marysię i zaczynamy ten dzień. Zjadłyśmy już śniadanko, maluję się teraz do nagrywek. Marysia jest z psami na spacerze w tym czasie i bierzemy się za robotę. Dzisiaj mam do nagrania znowu prysznic, bo muszę dograć efekt. Yy, okna trzeba umyć i zaimpregnować. Mam nadzieję, że nam to jakoś spoko mi <laughs> czasowo pójdzie, żeby jeszcze sobie dzisiaj trochę spędzić razem czasu, bo wieczorem już wracam do domu i muszę zrobić prezentację na studia, więc tak pokażę Wam też taki oczywiście backstage znowu, jak to wszystko wygląda, jak będziemy pracować, ile to potrwało i mam nadzieję, że jeszcze oprócz tego coś ciekawego dzisiaj zdążymy porobić i że pogoda się nie zepsuje. Ogólnie też Wam powiem, że ja Zawsze nagrywałam współpracę u siebie w domu i to jest w sumie drugi raz, gdzie nagrywam u kogoś. W tamtym miesiącu nagrywałam u Marysi właśnie mycie prysznica i w tym miesiącu nagrywam aż trzy filmy, dlatego przyjechałam tutaj na nockę, żeby zrobić to już za jednym zamachem. Też mamy majówkę i Marysia właśnie teraz miała czas, nie ma jej rodziców, więc jest idealny czas, żeby to po prostu zrobić, odhaczyć i już mieć gotowe. No więc mam nadzieję, że wszystko dzisiaj wyjdzie i, i tak, fajnie się tak nagrywa u kogoś, bo mam wrażenie, że wtedy to w ogóle nie czuję, jakby to była praca, że w domu bardziej to odczuwam, że to jest praca, a jak jestem sobie tak u Marysi, nagrywam sobie z Marysią, jest zabawnie, idzie to szybko, yy, mam taką osobę, która na przykład obok popatrzy do telefonu, czy wszystko dobrze widać, czy nic nie wyszłam z kadru, yy, i po prostu, nie wiem, jest fajnie, fajnie się nagrywa u, kogo, u kogoś. Cieszę się, że mam taką możliwość takiej pracy. No super, bardzo się cieszę. Zaczynamy pracę od prysznica. Wczoraj go nagrywałam, dzisiaj pokazuję tylko efekt po całej nocy impregnacji. Więc tak, tutaj mamy telefon, a tu zaraz będę lała wodę. Potrzebuję ręcznik. Nie przemyślałam tego, że tu się wszystko wyleje. I co teraz wziąć? Maryś! Maryś! Nie, ona mnie stąd nie słyszy, ja tu zrobiłam ulewę. Boże święty, tylko ja mogłam nie wpaść na to, że to wszystko się tu rozleje. Przebrana. I nagrywamy teraz mycie okien. Takie duże, ładne okna i taki mały piesek. Hello. Baby w połowie pracy. Połowa pracy za nami. Pokażę wam. Tak wyglądają okna, są umyte. O, pięknie. I teraz jeszcze będziemy robić impregnację. Ale najpierw kawka od Marysi. Perfect. Perfect life. Ze mną pracuje. Po powiedz ludziom, że jest fajnie. <laughs>
<laughs> Nie, żartuję. Jest naprawdę bardzo fajnie, pełna, pełna profeska.
To nie, to, to nie tak, że się wprosiłam i,
Nie, nie wprosiłeś się, spokojnie.
i po prostu używam każdego zakątku domu do mojej pracy.
Tak, wiesz co, Wika, tam są drzwi. Kurde.
W zamian zostawiam środki na przyszłość.
Co jak co, ale mi do pracy też się środki przydadzą, więc perfect.
No właśnie.
O! Jejku. Update na polu pada. Jest brzydko. Zostało nam dosłownie nagrać efekt, że wylewamy wodę na to okno, które jest zaimpregnowane i na to, które nie jest zaimpregnowane i pokazać, jak fajnie na zaimpregnowanym spada woda i się nie przykleja. Się tak odbija od okna i oczywiście... Oj, oj, sorka. Oczywiście nie może być za prosto i jest brzydka pogoda i oby się poprawiło, bo póki co nie wygląda to dobrze. Wszystko było dobrze do tej pory. Nagrałyśmy wczoraj prysznic, rano mycie okien, całą impregnację, póki było słoneczko. A teraz przy najważniejszym, przy efekcie pada. Masakra. Maryś robi nam burgerki.
Już,
Żegnamy się z Maryś. Koniec naszej wyprawy.
Bye bye.
Właśnie wróciłam do domu. Wita mnie mój piesek, tak. Ojejku, tyle się nie widzieliśmy, no tyle się... No tyle się nie widzieliśmy, no. Tato taki grzeczny. No co byś chciał? Mhm.
Nie, bo ty mi też później wstawi, że ja jestem niewyjściowa. Dzień dobry, Jowita jestem.
Pogadajmy sobie w ogóle, jak ten kanał będzie wyglądać, co tutaj znajdziecie, kiedy będę dodawać, bo myślę, że to może Was interesować i do końca jeszcze nie wiecie, co tutaj będzie się działo, więc już odpowiadam. Chciałabym dodawać tutaj takie po prostu realistyczne vlogi z mojego życia, nagrywać różne momenty, pokazywać po prostu, jak to u mnie wygląda, rozmawiać sobie z Wami, bo zawsze chciałam prowadzić YouTube'a i zawsze to tak odpychałam, że kiedyś, kiedyś, jak będzie odpowiedni moment, ale ciągle nie ma tego odpowiedniego momentu, więc w końcu zaczynam i mam nadzieję, że to wyjdzie i że będzie fajne i że będziecie po prostu lubić moje filmy, bo nawet nagrywając tego pierwszego vloga ja się tak cieszę i jestem taka zajarana, więc mam <laughs> nadzieję, że on wyjdzie fajny. Mam nadzieję, że jeden film tygodniowo się pojawi, taki trochę dłuższy, myślę, z kilku dni nagrany. Chcę po prostu nagrywać takie rzeczy, które sama uwielbiam oglądać, czyli takie też szczere dziewczyny. Wiecie, czasami ciężko znaleźć takie dziewczyny w internecie, które nagrywają po prostu swoje prawdziwe życie i oglądając je macie wrażenie, że po prostu to jest szczere, to jest normalne. I ja też chcę coś takiego nagrywać.
Tak, więc mam nadzieję, że po prostu polubicie mnie za to, jaka jestem. Gdybyście tutaj z tyłu widzieli, że coś jest nie tak z tą ścianą, czegoś tu brakuje. Tu są dwa obrazy, a tu jest pusto. E, tak, bo tak jest i wiem, że nie wygląda to zbyt pięknie i chciałam tutaj przed nagrywaniem vlogów coś już powiesić, ale jeszcze nie wyszło, więc trudno, pokazuję Wam tak, jak jest, a jest tak. Mam nadzieję, że już w maju coś z mamą powiesimy. Musimy znaleźć odpowiedni rozmiar e, tego, co byśmy chciały kupić i mam nadzieję, że taki znajdziemy i kupimy w maju i powiesimy i zrobi się tutaj ładniej.